Babciu, nie dotykaj proszę mojej kucharskiej czapki. Uwaga! Chcę hot doga. Myślę, że nie ma w tym nic trudnego i widzę, że wszyscy wiedzą, co robić, więc bierzmy się za gotowanie. Julie, nie martw się. Babcia wszystkiego cię nauczy. Bierzemy mąkę, rozbijamy jajka i wlewamy świeżutkie mleko.
Yummy.
A teraz wszystko dokładnie mieszamy rękami. Czy to jest jasne? Tak, babciu. Zaraz ci pokażę, co potrafię. No i co tym sądzicie? Oj, nie jestem jeszcze w tym mistrzem, ale się staram. Zostały mi akurat dwa jajka. Rozbijamy. Ojej, co za ohyda. A teraz dodajemy trochę mąki. Chociaż czemu tylko trochę? Można i więcej. Powoli, dzieciaku. Masz, trzymaj mleko. Dzięki, babciu, bo o nim zapomniałam. Wlewamy troszkę mleka do miski. Babcia już zrobiła ciasto. Ciekawe, co będzie dalej. A dalej musimy odciąć trochę ciasta. Mam do tego specjalny nóż. Teraz formujemy bułeczkę. Kładziemy ją na blaszce do pieczenia i do piekarnika. Julie, po co nalałaś tyle mleka?
Oh, no!
Ojej, naprawdę przesadziłam. A z czegoś takiego wyjdzie mi ciasto? To wygląda jak jakieś smarki. Dobra, mam dosyć. Zapomnijmy o tym cieście. Babciu, mogę zobaczyć twoje bułeczki? Oczywiście. Spójrz, akurat już czas je wyciągać. Jakie rumiane. Przekroję je na samym środku. Cześć, Julie. Cześć, szefowo. Oj, szefowa nie jest dziś w nastroju. Trudno. Zacznę składać hot doga. Podsmażę na patelni cebulkę na złocisty kolor. Dalej do akcji wkracza kiełbaska. Świetnie. Kładziemy na bułkę sałatę, potem kiełbaskę, pyszną smażoną cebulkę i dodajemy ulubione sosy. Myślę, że to wystarczy.
Mmm, yummy.
Gotowe. Babciu, to jest niesamowite! Hmm. Ale co ja mam zrobić?
Bingo!
Wiem. Mam ser, można go roztopić i obtoczyć nim kiełbasę na patyku. Następnie zrobię panierkę z chipsów. Muszę je tylko dobrze pokruszyć. Gotowe. Otwieramy paczkę.
I wysypujemy na deskę. Obtaczamy kiełbaski serowe w panierce z chipsów. Patrzcie, jak fajnie mi to wyszło. A teraz pozostało tylko usmażyć to wszystko na oleju. No i gotowe. Wykładam corn dogi z serem na talerzyku. Nie myślałam, że tak pięknie mi to wyjdzie. Cudownie, kochanie. Szefowo, widziałaś? Słabizna. Lepiej patrzcie uważnie na to, co ja będę robić. Do mojego wspaniałego ciasta dodam czarnego barwnika. Mieszam i dzięki temu powstaną cudowne czarne bułeczki. Babciu, nie przeszkadzaj mi. Wkładam je do piekarnika. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Można wyciągać. Idealne. A teraz przygotuję nadzienie. I to nie będzie byle jaka kiełbasa. A macka ośmiornicy. Co za ohyda. Podsmażamy wszystko palnikiem. No to ja rozumiem danie wysokiej kuchni. A teraz kładę troszkę zieleniny na bułce. Na zieleninę mackę. Idealnym dodatkiem będzie ten oto ser pleśniowy.
Hmm.
Gotowe. No to szybciutko przechodzimy do degustacji. Najpierw spróbuję tego hot doga. Mm, nieźle, ale jest tu coś niefajnego. Smażona cebula. Obrzydliwość. Nie chcę tego więcej jeść. A co my tu mamy? O matko, co to macka ośmiornicy? To straszne! Przepraszam, szefowo, ale bardzo się ich boję. Zostało mi ostatnie danie. Hot dog na patyku. Ekstra. Mmm, i ser tak fajnie się ciągnie. Rewelka. Wygrywa hot dog mojej siostry. Gratulacje dla Julie za jej pierwsze zwycięstwo. Brawo! Nie przejmujcie się szefową, ona nie umie przegrywać. Już wiem, czego chcę. Zróbcie mi płatki śniadaniowe. Nie mam wątpliwości, że wszyscy sobie z tym poradzą. Bierzmy się za gotowanie. To najprostsza rzecz na świecie. Wystarczy kaszka kukurydziana i dużo, dużo cukru. Teraz trzeba to wszystko zalać wrzątkiem. Ojej, jaki ciężki czajnik. Babciu, daj ci pomogę. Dziękuję, kochanie, wystarczy. A gdzie jest moja trzepaczka? A, oto i ona. Teraz wszystko dokładnie wymieszamy. Trzeba to zrobić naprawdę szybko. No, tak lepiej. Mamy idealną konsystencję, z której powstaną idealne płatki. Przekładamy na blachę i wyrównujemy.
O tak, smakuje idealnie. Wstawiamy do piekarnika i odmierzamy czas. Babciu, po co to robić, skoro można kupić gotowe płatki? Akurat mam tu moje ulubione. Nie potrzebuję już opakowania. Ale torebka płatków zostanie jeszcze ze mną. O, fajnie będzie je przebić w ten sposób. Julie, kochanie, przestań! Ale zabawa! Ej, a gdzie są płatki? O rany, wszystko rozsypałam. Nie szkodzi. Zrobię własne. Mam tu foremkę z króliczkami, no i nutellę. Mmm, uwielbiam nutellę. Jaka ona jest pyszna. Do każdej foremki wlewam nutellę. A na wierzchu dodam kolorowe posypki. Wow, to jest takie piękne. Gotowe. Teraz wstawiam je do lodówki, aby zastygły. Pa, pa, króliczki, niedługo wrócę. A ja już wymyśliłam przepis na ultra smaczne i piękne płatki śniadaniowe. Potrzebuję patelni i tubek pysznego ciasta naleśnikowego. Moje płatki będą najsłodsze na świecie, bo zrobię je w kształcie misiów. Podam je w tej fajnej miseczce z uszami. No tylko spójrzcie, jak cudownie to wygląda. Brawo, szefowo! Dziękuję. Zostało to tylko zalać mlekiem i dodać słodkiego dżemu dla bardziej wyrazistego smaku. Niesamowite. Tak, tak, wiem, wiem, jestem genialna. Dlaczego tu tak pachnie spalenizną? Babciu, to chyba u ciebie. Ola Boga, jak mogłam zapomnieć. Mam nadzieję, że się całkiem nie spaliło. Och, pachnie cudownie. No, wyszła idealna konsystencja na płatki śniadaniowe. Spójrzcie na to. Nic nie rozumiem, ale ciekawie to wygląda. Trzeba to zmiażdżyć, aby bardziej przypominało malutkie płatki. Kilka uderzeń wałkiem i po sprawie. Uff, to jest to. Wsypujemy płatki do miseczki i zalewamy mlekiem. Skończyłam. Julia, ty zamierzasz coś gotować? No właśnie. Króliczki, przyszłam tak, jak obiecałam. Zastygły. A oto i moje danie. Spójrzcie, jakie one są urocze.
Zwykła miseczka jest zbyt nudna. Za pomocą naklejek sprawię, że będzie o wiele fajniejsza.
Bingo!
Użyję właśnie takich, z gwiazdkami. Dzięki temu moja miseczka będzie wyglądać o wiele lepiej. No to ja rozumiem. Kładę moje płatki i dodaję trochę mleka. Można podawać. Smacznego, kochaniutka. Wszystko wygląda tak fajnie. Chcę zacząć od tych króliczków. Są takie piękne. A smakują po prostu magicznie. A teraz spróbuję tych klasycznych płatków. Mmm, też są bardzo dobre. A tutaj co my mamy? Jakie słodziaki! Malutkie pankejkowe misie. Mm. Pyszne. Jest też dżem. Jestem taka głodna. Chcę zjeść wszystko naraz.
What was that?
Ojej, objadłam się. Wszystko było bardzo dobre. Dowiedzmy się od małej Emmy, co chce tym razem. Koktajl? Wszystko jasne. Widzę, że Julie jest gotowa. Babcia i szefowa jak zawsze wiedzą, co robić.
Oh, yes?
Będę potrzebowała troszkę kremu fluff. Wylewam zawartość na talerz. Biorę elegancki kieliszek do koktajli i zanurzam go w piankowym kremie. Wspaniale. Teraz potrzebuję troszkę kolorowej posypki. Wysypuję ją na talerzyk. I też obtaczam w niej nasz kieliszek. Teraz przejdźmy do zrobienia samego koktajlu. Zapisujcie przepis. Bierzemy cytrynę, kroimy i rzucamy do blendera. Wrzucamy tam również lód. Zamykamy blender i wszystko miksujemy. Co za oszałamiający kolor. Smakuje wyśmienicie. Wlewamy wszystko do kieliszka. To tak długo trwa. Szefowo, a można szybciej? Nie poganiaj mnie, babciu. Najważniejszą rzeczą jest udekorowanie koktajlu cytryną. Dodam słomkę i można podawać. Dziękuję za owację, miło mi. A co ja mam zrobić? Wiem. Mam mnóstwo napojów gazowanych i akwarium. Najpierw muszę eksmitować stąd rybkę. Goldie, mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, żeby pomieszkać w innym miejscu. Potem zamienię jak było. Pa, pa! A teraz biorę akwarium i wylewam całą wodę.
Gotowe. To będzie mój kieliszek. Dalej biorę fantę i wlewam do środka. Dodaję też kilka żelkowych rybek. Chociaż ta chyba chce wskoczyć do mojej buzi. Mmm, jaka pyszna. A teraz wezmę bitą śmietanę. Oczywiście też muszę jej najpierw spróbować. Bez komentarza. Bardzo pyszne tak przy okazji. Ozdabiam naczynie i dodaję kilka gumowych kaczuszek. No i ostatni akcent, czyli parasolka. A no tak, i ogromna słomka, żeby wypić cały ten koktajl. O tak, gotowe. To następny. Teraz moja kolej. Zrobię warzywny koktajl dla zdrowia. Najpierw trzeba obrać dynię. Mała łyżeczka tu nie wystarczy. Średnia też nie. Ta będzie w sam raz. Wyciągam całe wnętrze. A co teraz? No właśnie. Pokroję kilka pomidorków, ogórków i czosnku. Wrzucam wszystko do blendera. Dodam też troszkę pachnącego selera. Kładziemy i można miksować. No co za niesamowity kolor. Jest taki świeży i zdrowy. Wlewamy wszystko do naszej dyni i wkręcamy kranik, aby ułatwić picie. Gotowe. No to czas na degustację. No wreszcie!
Oh my.
Ojej, ten koktajl wygląda tak fajnie. I smakuje po prostu magicznie.
Oh.
O rety, jaki niesamowity kieliszek. Jeszcze nigdy z takiego nie piłam. Ojej, jaka kwasota! Aż mi buzię wykręciło. A z tego też można pić?
Oh.
Wow, tu jest nawet kranik. Wygląda podejrzanie. Ale ciekawe, jak smakuje. Fu, ochyda! Babciu, przepraszam, ale to najbardziej paskudny koktajl w moim życiu. Nie rób więcej czegoś takiego. Wygrywa moja siostra. Julie, gratulujemy kolejnej wygranej. Otwórzmy to jednocześnie. I... tadam! Chcę być pierwsza. Pętliczek, pętliczek, zaczniemy od ciebie. To Chupa Chups. Uwielbiam go.
Ups, prawie połknęłam opakowanie. Jest tylko jeden sposób, aby chupa chups był jeszcze smaczniejszy. Najpierw zanurzamy go w słodkim żelu i obtaczamy w strzelającej posypce. O jacie, wygląda tak apetycznie. Próbuję. Smakuje o wiele lepiej. Obawiam się, że nie dam rady już jeść zwykłych chupa chupsów. Julie ma takie szczęście. Co tak siedzisz? Sprawdź, co ty masz. Już, już. Może też mam coś fajnego. Co to takiego? Co za ohyda? Chociaż chwileczkę. Pachnie całkiem nieźle. To przypomina mi czekoladę. O tak! Pyszka! Jak śmiesznie wyglądasz, nie mogę! Mmm, super przysmak. Jednak nie da rady na to patrzeć. Idę stąd. Juliet, dokąd? No jak chcesz. O jacie, to Hubba Bubba. I to o smaku coli. To moja ulubiona guma. Co za szczęście. Ekstra, a co to za dźwięk? Pomocy! Spadło na mnie coś dużego. O rany, to ogromna Hubba Bubba. To się nazywa szczęście. O mamusiu, jak jej dużo. Jest niesamowicie pyszna. Mniam. Nie mam tak dużo gumy, ale jestem pewna, że jest to o wiele smaczniejsza niż u Julii. Okej. Weźmy mały kawałek. Super! Poczekaj, gumo, zjem cię całą. Mmm, smak coli. To niewiarygodne. Zaraz ją przeżuję i nadmucham fajnego balona. Mmm, co za smak! Co tu się dzieje? Co ty wyprawiasz? Nie przeszkadzaj mi. Sorki. Rzeczywiście to dziwny balon, ale wpadłam na świetny pomysł. Skręcimy tutaj, ściśniemy tutaj, przekręcimy. Aha, o, gotowe. Jaki fajny piesek mi wyszedł. Chcę na spacer. Cześć, Julie. Cześć, chwileczkę. Chyba jestem gotowa nadmuchać balona. I zaczynamy. Jaki duży. Nawet za duży. Zgadzam się, jest za duży. Ej, mój balon. Nie ma ani balonu, ani czystej odzieży. Ochyda. Ble. Wyliczanka podpowie, kto zacznie pierwszy. I pierwsza będziesz ty. No dobra, sprawdzam. O, różowy makaron, pierwszy raz taki widzę. Ale jestem pewna, że będzie bardzo pyszny. Ogarnę tylko pałeczki i spróbuję. Chyba się udało. No chodź do mamusi. Wygląda odlotowo.
O tak, miałam rację, to jest niesamowicie pyszne. Nie można się zatrzymać. No to było wspaniałe. Teraz twoja kolej, koleżanko. Z chęcią. O wow, jakie piękne czarne kluski. Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Jestem pewna, że są nawet smaczniejsze niż te różowe. No to czas spróbować. O tak, to jest fantastyczne. Mmm, ojej, a co to za dziwne uczucie? Nagle zrobiło mi się bardzo gorąco. Ten makaron jest mega ostry. O nie! A, co to za ziejący ogniem smok? Spokojnie, stara, założyłam kask i najlepszy strażak w okolicy biegnie z pomocą. Już jestem, jestem. Chwileczkę. O tak. A masz! A masz! Dobrze ci tak. Pożar zlikwidowany. Nie dziękuj mi. To tylko moja praca. No i co my tu mamy? Rybi ogon? Nie, raczej syreni ogon. Super. A ja mam pączki z różowym lukrem. Uwielbiam je. Zacznę pierwsza, bardzo chcę ich spróbować. O tak, co za rozkosz. To jest niewiarygodnie pyszne. Ej, Julie, jesteśmy przyjaciółkami, pamiętasz? Może się podzielisz? Nie? Co za chciwuska. Dobra, chyba wiem, co sprowadzi Julie na ziemię. Cześć! O nie! Zajadaj się swoimi pączkami, skoro tak bardzo je lubisz. No nie, to straszne! Daj spokój, nie gniewaj się, to tylko żart. Niezły makijaż tak przy okazji. Lepiej jedz swój ogon, żartownisiu. No dobra, rzeczywiście zamulam. Zobaczmy. Mmm, wspaniały zapach. A jak smakuje? Wow, ten ogon jest cały czekoladowy. Oj, co się stało? Gdzie ja jestem? Stałam się syreną, ale czad! O, mam kolę. Bez cukru. Dobrze, bo jestem na diecie. A ja mam napój gazowany Chupa Chups, uwielbiam go. Rozstrzygnijmy w uczciwej grze, kto zacznie. Niech będzie. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Yes! Dobra, to zaczynamy zabawę. Mam tu jeden ulubiony sposób picia napojów gazowanych. Zaraz normalnie wam szczęka opadnie. Wow, czy to są okulary ze słomek? O tak, to wygląda nierealnie cool. No, to jest niesamowite i takie pyszne. Ale po co tak komplikować? Moja kola będzie dobrze smakować bez tych wszystkich wymyślnych rurek. Ej, nic się nie leje.
Co się dzieje? Nie rozumiem. Co z nią? Spróbuj nacisnąć mocniej. Mocniej? No okej. O jacie! To żel z coli! Pierwszy raz taki widzę. Zaraz spróbuję, jak smakuje. Tak fajnie się ciągnie. Jest pyszny. No to smacznego. Mam magiczne mleko. A ty smoczek? Czy my wyglądamy jak dzieci? Może jestem duża, ale nie odmówię sobie słodkiego smoczka. Wygląda tak fajnie. O, tak, jest pyszny. Nie wiem jak ty, Julie, ale ja jestem gotowa jeść ten przysmak przez cały dzień. Próbuj. No dobra, niech będzie. Spróbuję to wasze magiczne mleczko. Smakuje całkiem nieźle. Oj, co się ze mną dzieje? Julie, czy ty zamieniłaś się w dziecko? To niesamowite. Tylko nie płacz, proszę. Patrz, co my tu mamy. Może kotek? Albo kaczątko cię uspokoi? Nie? Co robić? No oczywiście, czemu nie pomyślałam o tym od razu? Smoczek powinien pomóc. Trzymaj, malutka. Uf, uspokoiłaś się. Jesteś taka słodka. Oj, wróciłaś. Twój smoczek jest naprawdę pyszny.